Chciałbym pokazać z moim kolegą wam naszą nową makietę. Robiliśmy ją, ile to było? 4 godziny. Użyliśmy dużo figurek i staraliśmy się bardzo o detale, więc zapraszam do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. No więc nie owijając w bawełnę, to jest bitwa na Kashyyyk. Tutaj jest droid pająk. No i ogólnie tutaj jest baza, w której walczą. Jest tutaj Yoda, Kamil, poproszę zbliż. O. O, i tutaj mamy taki bunkier, wybudowaliśmy też zbrojownię i z tej strony idzie komandor Gree z łukiem. Może jeszcze zrobimy drugą część, jakbyście chcieli. I no. Tutaj mamy, właśnie sami robiliśmy tą broń. Tak, no. Może zrobimy z tego film custom bronie. Nie wiem, jak chcecie, no. Kamerzysta, chciałbyś kogoś pozdrowić? Wszystkich. No. I tutaj właśnie jest droid. Tutaj droid, który wychodzi z wody. Tutaj są dwa super droidy. Droid dowódca i jeden Kashyyyk droid. I tutaj jest drugi. I no. Jak chcecie więcej makiet, to piszcie w komentarzach. I no, tak ogólnie to myślę, że wam makieta może się spodobać. Więc jak chcecie, piszcie, z jakich planet byście chcieli makiety, to my się postaramy je zbudować. Jeszcze raz zapraszam do zostawienia lajka i suba. I to będzie koniec, więc do widzenia i